To pomału.
Ledwo.
Dobra, teraz pójdzie. Dobra, ja tam kurwa wjeżdżam. Co?
Dobra, idzie.
Idzie, kurwa. O, ale tam jest kurwa mieli tu.
Próbuj układać tą linkę, co zajebała.
Dobrze.
Idzie ładnie.
Czekaj, kurwa, pie.
Czekaj, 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 bo ci podłóż tył. Ja go pociągnę, poczekaj. Chodź,
Ale kurwa grubo.
jak świnia, się ślapki. Grubo?
No.
Nie.
Ale ja nie wiem, czy nie lepiej jakbym bez niego szedł, kurwa. I na luźno go.
Albo usiądź na dupę.
Albo usiądź mu na pizdę.
Usiądź mu z tyłu, na dupę mu usiądź. Kurwa, bym miał wodery, to bym szedł, ale... Tylko nie
Ale dobrze, chuj.
Dobra.
Ale jest teraz prawdziwie utopiony. Ale jest kurwa urany, kurwa. Po to można było poklapanie. Ej, bo ja mam jeszcze ten linkę, to kurwa i... Nie, może wyjdzie, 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 wyjdzie.
Zaprzyj się o niego, żeby go nie ciągnąć. Trzymasz?
No.
Jedziemy.
O, kurwa.
Dobra, stój.
Ciągam.
Lapa, dupa, kurwa, rybki moje. Darek, weźmiemy pas, trzeba go pociągnąć drugi, drugi, bo ja go nie jebnę.
No. Albo ja cię będę ciągnął.
Tej, albo wiosło i niech wypłynie.
Tak.
Dwóch go zaraz weźmiemy.
Ale chcesz ten? Bo ja ci dam pas. Chcesz pasem czy to?
Albo daj pas.
A jakbym zszedł z niego?
Poczekaj, zaraz wyjdzie, kurwa. A co to się z tym robi?
No weź mu rzuć pas. No.
Nie, to weź.
Ej, a tu, ej, abyście go przepięli niżej. Co? Niżej, aby go przepiął. No więc właśnie, trzeba go przepiąć niżej.
No, to, to.
A to trzeba będzie drugą linkę, bo tak no.
No.
Jebie się z powrotem, nie? Trzeba go przepiąć niżej. Rzuć mu pas teraz, niech go przepiął.
Albo linkę, linkę, jego linkę weź.
O! Zaraz wyciągniemy, na dół, nie? O!
Tylko weź mi się ustaw, nie
Ej, ale to tak dupa da.
No odepnij.
Niżej by musiał być.
Co?
Wiesz, on niżej by musiał być napięty.
No właśnie, on, on musi być niżej zapięty.
O, odczep tą y, wyciągarę. Odczep ją.
On musi być niżej zapięty.
No, weźmiemy to, wyprostujemy jego
Chyba że daj mi tutaj wciągarkę. Bez tego. I ty się będziesz wciągał, a ja cię będę ciągnął.
Dobra.
Teraz, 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 no tyle się to ma, nie?
Dawaj.
No. Drugą.
Dawaj.
On się będzie wciągał, a ja go będę ciągnął.
No, to zaraz go wyciągniemy. Ze ścianą albo B F, ale wyjdzie.
O, kurwa,
Ej, ta blacha mi też dzwoniła wczoraj.
No kurwa, suka, która?
Tak.
No mnie wkurwa.
Wczoraj masz taką blachę.
No.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ja też to widziałem.
Stój! Stój! Na pasy ci kurwa wjechał.
A ty
Nie?
Nie ciągnij, on niech
niżej byś musiał.
Co?
się wciąga sam.
Niżej byś musiał go zacząć.
To weź go podstaw tam gdzieś.
Darek!
Tu będziesz tu podnosić?
No.
Darek, ale nie ciągnij, niech on się wciąga sam. Ty tylko go zatrzyj.
Wiesz, ja z moimi hamulcami to kurwa wiesz.
Dobra.
Jedziemy? Wyprostuj koła!
No i to
Dawaj, Darek, dawaj, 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 dawaj.
Ej, ten ci spacha idzie.
Właśnie poli.
O! Pan, pan! <laughs> Pasek jeszcze.
Stój!
Jeszcze jeden się znajdzie.
Ja też mam jeszcze dwa.
Czekaj, Darek, tego inaczej, no niech się wciąga.
Koniec wyciągarki.
Dobra, ciągnij! Nie, tak nie pójdzie.
Nie, bo on tu siada, kurwa.
On tu siada teraz, przodem.
Pociągnij go, no.
Nie!
Taka niepozorna, nie? Wielka. Stój, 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 Darek! Poczekaj chwilę. Tak byśmy go wpierdzieli.
No przez to kurwa nie może przejść.
Dej albo no.
No, weź tu. Ty go unieś, ja go nacisnę. No, próbuj. O kurwa. To już jest prawie, nie?
Jeszcze kawałek.
On nie odpali silnik?
Nie wiem kurwa, zaraz muszę zobaczyć, czy nie ma wody.
A możesz wyprostować koła bardziej?
On ma prost.
Nie ma.
Daj mu. Daj.
Nie ciągnij go, nie ciągnij go.
Nie, delikatnie. I ciąg. Wyciągarą.
Ale już dużo nie brakuje.
Ciągnij go, bo to się zamknął. A nie, tym, wyciągarką.
Próbować odpalić?
Tak?
Co?
Wyciągarką.
Próbować odpalić? Czy próbować odpalić?
O!
To ja wentylator ci chodzi?
Nie wiem właśnie.
Nie. No, to się kurwa zagrzał. Dobra. Ale działał świnia, kurwa.
Nie.
Wentylator mi nie chodzi.
Nie chuja.
Marek, wentylator mi nie chodzi.
Kurwa. Ja się zjebał.
A jakbyśmy tak kurwa z trzech go spróbowali chwycić, a ty byś go ciągnął wyciągarą?
No możemy spróbować. Tyle co jeszcze prądu mam, to możemy. <laughs> Bo teraz to na razie go nie zapalę, nie?
Gdzie idzie kurwa? Się kurwi!
Kierownicę wyprostuj. Albo no, no, dobra.
Dobra, idzie. Dawaj mu, dawaj!
To jest wyciągara. Taką trzeba tu sprawdzić.
Dobra. Daj kurwa rybki, bo mam tyle w butach.
Masz tyle co ja, kurwa.
To wyciągnij z lampy.
W lampach woda?
Już przeleciało, ale było więcej. Glonojad jeden pływa.
Czekaj, ja go wyciągnę potem.
Czekaj.
Zejdź mi z niego, zejdź, zejdź, zejdź.
Czekaj.
Stój, stój! Aha, bo zapomniałem o tej, dobra.
Czekaj.
Stój, on musi popuścić, no, popuść, popuść. Podepnij, Darek, podepnij go. Ej, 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 ej! Bo żeś się zaplątał wokół koła.
Kurwa, więc nie pływ. Kurwa, ale to więcej
Czekaj, obepnij,
Kurwa,
Nie, ona się zaplątała wokół, nie cofaj.
nie cofa.
Kurwa.
Co?
Zgubiłeś to No.
Z chłodnicy, nie?
Bezpiecznie chyba puścić, nie?
Bez, bezpiecznie
Bo od razu miękko, miękko się
Ona chodzi.
No, niech pochodzi se sama, kurwa.
A u mnie kurwa nie chodzi świnie, nie?
Nie.
Wiesz, możliwe, że dostał wody, no i bezpiecznie do obstyka, kurwa, nie?
Nie wykluczone.
Ah.
A kto by powiedział, że takie kurwa głębina tu, nie?
Nie? To wie, powtarzasz mój wyczyn?
Wiesz co? Nie dzisiaj.
Kurwa, ciekawe czy teraz powiem.
No, to jest kurwa.